Cześć, siemano widzowie, z tej strony Marvexo, dzisiaj was zapraszam na nowy film z Fortnite'a. Tak, mamy nowy sezon, drugi sezon, dokładnie rozdział trzeciego. Jestem z moim kolegą, przywitaj się, Kubi.
No siema, siema.
No i po pierwsze mam 1300 fodolców i jeżeli coś kupujecie teraz w Fortnite'cie, to idą te pieniądze, część na wsparcie Ukrainy, więc jak coś kupujecie teraz, wspieracie też Ukrainę. I co? Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dzwoneczek i łapka. Słuchajcie widzowie, kupujemy karnet na teraz.
I komentarz.
I komentarz też napiszcie. I napiszcie, co następnego możemy zrobić. Karnet bojowy dostępny!
O, o, ej.
Dobry, mam skin. Pokazać ci, że mam karnet?
No pokaż, pokaż. Ja no ja ci wierzę, bo to jakby te wyzwania, nie?
Pa. Dobra, słuchajcie widzowie, co pierwszego odblokowujemy?
O.
Odblokowujemy nasz miecz, przepraszam. Oho, mam jakieś wyzwania.
Miecz.
Miecz, no. Ej, i wsparcie widzowie, Gunnar, nie? Dobra, po 31 gwiazdek sobie zbierzemy, czyli misję będziemy robić, nie? Dobra, i karnecik sobie bierzemy.
No.
Co tu możemy? Edytować możemy. O, zedytujmy sobie jeszcze. I co? Dobra. Wspieraj Ukrainę.
Ej, wezmę. To wspieraj.
O, dobra. Weźmy sobie, to mi się podoba na przykład. Kupmy to i mam 6 tego, więc mam takie. Dobra. Szafka, pyk. Edytujemy sobie. I co? Mamy to i rozbieżność to. O, i sobie, ole fajne można, dobra, ale jednoręczne. Dobra. Ale zagramy sobie łybą, bo to trzeba.
No, oczywiście.
Dobra. Duosy. Dobra.
Chwila, chwila.
Ale cały karnet będzie odblokowany na jakimś odcinku, więc ja nie otwieram żadnych skinów.
No.
Tylko pierwszą stronę, a kolejne strony będą odblokowywane naraz. Wszystkie odblokujemy. Tylko ja, dajcie mi jakieś, nie wiem, 3 tygodnie, <laughs> miesiąc, bo to... No, muszę zbierać gwiazdki, nie? Dokładnie, muszę kupić...
Słuchaj. 3 tygodnie to chyba nie wystarczy. Ty musisz jeszcze chyba jakieś 2 miesiące, czy tam 3 miesiące, bo wtedy to wiesz.
No nie, no miesiąc może, coś...
Nie, nie no miesiąc to może coś tam.
Miesiąc z czymś. No miesiąc, no niecałe 2 miesiące może, o.
No.
Oj, patrz, jaki fajny kill-off, nie?
No.
Ale łypcia.
No wiem, no.
Gdzie ty jesteś? Łamacz ostrzy, ej, jakaś emotka będę miał.
No nie no, ładuję, ładuję mnie. Pokaż łamacz ostrzy. Ty patrz!
Znaczy nie mam jeszcze tej emotki, patrz.
Ty czekaj. No wiem.
Patrzcie w ogóle widzowie, co się dzieje.
Ty.
Jaskinia dowódca zamiast tej. Ej, w ogóle dawaj, nie wiem, robimy misję. Czekaj.
Ale na co?
W sumie. O.
Ej, czy ty... Ej, ty w ogóle widzom nie przypomniałeś, że jest reakcja na nowy sezon, nie?
A, no w sumie XD. No dobra, ale no to jest reakcja na nowy sezon, widzowie.
No nie. Dobra.
Dzięki, że mi przypomniałeś. Ej, dawaj na tą miejscówę, co to jest?
Nie wiem, jakiś tam...
A gdzie ty zaznaczyłeś?
Jak...
A czekaj, ty zaznaczyłeś co? A ty zaznaczyłeś, tam jest coś, ale dawaj tutaj.
No to jakaś forteca czy coś w tym stylu.
Dobra, niestety miałem w poprzednim sezonie w namiocie Spidermanki i widzowie co?
Dobra, dawaj.
No usunęli te Spidermany, no nawet w namiotach nie było. A co dziwne, był błąd, bo na początku sezonu była pompa i mogła taki spas pierwszego sezonu, rozdziału trzeciego, nie? Był, jak weszły namioty, to był spas na początku i dało się go wziąć i gracze mogli grać spazem, rozumiecie to? A teraz już nie. Ale chyba powróci? Nie wiem, ale mamy... I w ogóle to jest challenge i reakcja też na sezon. I słuchaj, gramy tylko brońmi OG, tylko no na razie ja załatwiam typa, tylko OG broniami.
No. No nie. Ale to jest reakcja na nowy sezon, ci przypominam, a nie OG. Ale dobra, jak już powiedziałeś też, no to nie mogę tam odpuścić.
No. No.
Ej.
Ale będzie konkretny odcinek też, cały tylko, że gramy. Na razie musimy, no dobra.
To ja.
Czekaj, załatwiamy sobie bocika, pyk, pyk.
No ja. Ale słuchaj, dobra, pierwsza OG broń, czyli taka, wiesz, pompa.
Znaczy, możesz grać innymi, ale jakby głównie OG, ok? Będzie w ogóle, widzowie, to jest zapowiedź też nowego odcinka już za tydzień albo jutro. Znaczy nie wiem, kiedy to widzicie, ja nagrywam to w niedzielę 20 marca i też ten film wlatuje wtedy. Dobra, ja wywalam to, to, to. Nie mam jeszcze OG broni, więc muszę jakąś znaleźć. Albo ej, gramy tylko nowymi OG broniami.
Ty!
Czyli tym bojowym pistolecikiem też możesz.
No ale... Dobra, ale słuchaj, nie chcę ci przypominać, ale to jest odcinek i ty co, i ty w ogóle jak powinieneś jakieś cięcie zrobić w ogóle, jak ty gadasz tak do mnie.
No ale...
Aha. Dobra, kurde, wjeżdżam.
Dobra.
Dobra, bum, bum. No co? O, dawaj, wybuchaj.
Daj, wybuchaj.
Dobra, dostał? Dobra, dostał. Dostał, ale I'm u mnie, no nie?
Dobra.
Nie no, dawaj.
Ja jeszcze nie montuję, nie? Filmów, ale za niedługo będę.
No, dobra, deda. Ale headshot. Ty, ale tą pompą mnie, to jakby to, no to jakby tak, to się ta pompa jakby trzęsie trochę.
No.
W sensie kontroler to jakby...
Dobra. Dobra, widzowie, idziemy. Idziemy je odrodzić. Nie wiem. Kurde, ja nie mam żadnych broni. Dobra, dawaj tylko gramy każdą bronią.
Dobra.
W sumie. Ale będzie challenge, tylko użyj broni. Ale to w następny odcinek.
Ty, bo na mapie jest jakiś tam jakby sygnał, nie? Jakiś Wi-Fi czy coś w tym stylu.
<laughs> Wi-Fi. Na mapie jest Wi-Fi.
No ale...
Nie wiedziałeś, że Wi-Fi... Ej, co to jest? A. Ale jakieś w ogóle...
No właśnie jakiś tam...
Ja nie wiem, to chyba... Co to jest to? Ej, widzowie, jeżeli wiecie, co to jest to, te czerwone linie i te niebieskie linie, co to są za linie, to napiszcie w komentarzu, nie? To jest ważne.
Nie wiem, chyba jakieś... O, masz tę snajperkę, a nie, to już... A nie, bo ty masz karnet masz.
Aha, no to fajnie.
Ty, co to jest? Ej, patrz, co to jest?
Co to jest?
Ty, ja mam... Co to jest? Aha, dobra, zebrałem to i nie wiem, co to jest.
Pokaż, wyrzuć i zaznacz.
Ty,
Halo? Halo?
Czekaj, czekaj, bo coś tam mówi. Ty, dobra, ten Origin coś mówił do mnie, bo ja tam musiałem coś jakieś Wi-Fi zebrać, czy cokolwiek. Nie wiem, jakiś sygnał to był, nie wiem, co to jest.
Patrzcie, widzowie, w ogóle możemy sprintować, nie? I patrzcie, jaki skok.
I spinaczki, i jeszcze spinaczki, patrzcie, a nie, bo budować nie można to. Dobra, dawaj, kurde, Spidermana robię.
O, widzicie, widzowie, patrzcie.
Ty, ale wiesz, co jest w ogóle słabe w tutaj?
No.
Bo szkoda, że Ty, czołga!
Dawajcie na czołga, w ogóle, widzowie, jedziemy czołgiem.
Ty, czołg ktoś! Ty, ktoś ma czołga.
Ej, nie, te boty, bo w ogóle boty, widzowie. UR jeżdżą.
No nie. Dawaj te boty. Dawaj, rozwalaj je, dobra.
Dawaj w ich, bo on ma 2,5 tysiąca tego, to raczej go nie rozwalimy, tego czołga. Albo dawaj, rozwalamy czołg. Oho, tu jest typek! No to fajnie.
No to jeszcze lepiej. Co to kurde zrobiło? No nie, no nie, no nie, no świetnie po prostu, świetnie. Po prostu już dedam. Nie no, dedam już po prostu. Nie no, ja dedam. To idą chyba do mnie. Dobra.
Dobra.
Dostaję, dostaję. Dobra, dostał, dostał trochę.
Dobra, dawaj. Widzowie, nie muszę tak być, ja tak zginąłem, nie?
To
Już dwa razy.
ja nie mogę po ciebie pójść, nie?
Nie no, możesz chyba.
Nie, bo wiesz, bo to są jakby typy, nie?
Nie no, ale on, chociaż on się mógł leczyć już. On się chyba leczy, nie wiem. Dawaj go z daleka.
Ale słuchaj, mam...
O, ej, bo tutaj typek ci wjeżdża ten.
Ty, typ, typ, nie no, ja nie mam ten oczywiście.
Widzowie, pamiętajcie!
Dawaj go.
Oczywiście budowanie musi być wyłączone, bo jakiś tam bob budowniczy oczywiście rozwala na budowanie.
Bob budowniczy, kurde, cię podjeżdża.
No nie! No nie, bo nie no, jakaś ta...
Dobra, to się wytnie, nie? To się wytnie wszystko. Dobra, widzowie.
Właśnie.
Dobra, widzowie, już jesteśmy i jeszcze nie jesteśmy w rundzie, ale nas pokonali niestety. Ale lecimy z drugą rundą i będziemy kończyć ten odcinek. I co? No. Ale pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, like i ten, i dzwoneczek. O! Spocony skin, dobra. Bo to ważne i lecimy po 20 subów, bo tworzę swój serwer Discord, widzowie.
Ej. Ej, zrób takie na chwilę szybkie cięcie. Jak możesz.
Nie mogę, nie mów o tym. Dobra.
A.
Dobra, słuchajcie. Bo jeszcze ja jakby, widzowie, jeszcze za bardzo nie montuję i nie umiem za bardzo jeszcze montować, ale jeszcze się uczę i za niedługo będę. Więc no. A zgadnijcie w ogóle, widzowie, zgadnijcie, czym będę montować.
Kamerą.
No, ale chodzi jaki program. <laughs> No to chodzi. Nie, dobra. Dobra, widzowie. Gdzie lecimy? No, co to jest za... To jest jakaś mini... Ta. Czekaj, ja jeszcze nie mam tej miejscówki, tutaj nie mam i tutaj nie mam tego, a tak mam prawie wszystko.
Forteca.
Znaczy miejscówki.
Dawaj tutaj, dawaj tutaj.
Ej, tu jest ten.
Ja mam tutaj, ja mam jak, ej, te dziury, nie? To są jakieś takie dziwne. Ej,
Czekaj, jakie mam zadania? Na przykład...
albo dawaj gdzie indziej lecimy, dawaj gdzie indziej lecimy.
Ej, pamiętasz, gdzie my tym dawaj na jaskinię? A nie, to daleko, dobra, to choć nie wiem.
Czyli?
Gdzie to jest?
Ja tutaj polecę.
Ej, dawaj, ja idę na schronienie chyba, czy... No tak, na schronienie. A schronienie jest teraz mało strasznie. Małe. Przepraszam.
Ej, ja chyba wiem, o co tu chodzi z tymi jakby kreskami.
Że? O, dobra, słuchajcie, widzowie.
Że ta niebieska strona, że ta niebieska jakby linia, nie? To jest jakby nasza połowa, czyli połowa siódemki. A ta czerwona to może jest połowa tego Ajo.
Ej, no, w sumie? Czekajcie.
Możliwe, możliwe.
Bo jaskinia jest ten, bo mamy schronienie i Johnsowisko, no kurde. A ten, tutaj. A to są miejscówki siódemki.
Ej, ty, czekaj, ja zobaczę, czy tam są Jonesowie, nie?
Ej, dobrze, bo słuchaj, na przykład, a dlaczego wykrzywione wieże są UR?
Bo ta John...
Nie wiadomo. A, bo oni zaatakowali! Bo to są miejscówki Where i miejscówki siódemki, Jonesowie. Jak to się nazywa? Jonesowisko, bo wcześniej to było Jonesowie, Jonesowie, a teraz jest Jonesowisko, ale to wcześniej już było. Ale w ogóle widzowie, na koniec filmu będziecie mieli... Czekajcie, co? Zwycięstwa podczas... A, dobra. I słuchajcie.
Jestem na karką... Aha, dobra, dobra.
Na koniec filmu będziecie mieli nazwy wszystkich broni, które...
Ty, czołg, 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 czołg.
Rzeczy, które zostały dodane. O, po prostu wam powiem. O, dobra, na nowy poziom. Twoje urządzenie ma zabezpieczy czy ma, a na razie uciekaj. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Na karkołownym strzelam boty.
Tutaj? A jak to się nazywa? Karkołomna?
Kamieniste kino, kamieniste kino.
A.
Tam jest typ jakiś.
Oj.
Dawaj go, dawaj, rozwalę go, rozwalę go. Deda, deda.
No kurde.
No dedaj. No dedaj. Dobra, deda.
A w ogóle widzowie, nagrywam. Wszystko macie, jak wchodzicie sobie w kanał, macie te zakładki różne, wejdźcie sobie tam na samym końcu informacje. Po prostu wejdźcie, przeczytajcie i co? I przeczytajcie, to jest ważne. Bo żebyście wiedzieli o moim kanale, czym na razie nagrywam, montuję, znaczy montuję, jeszcze nie montuję, ale czym na przykład nagrywam.
Co jest?
Ej, czołgi, dawaj ich.
Ja, dobra, dobra, ja. No nie, no ten głupek, dobra, zabiłem głupka. Znaczy wiesz, tego w sumie. Dobra, mam czołg, mam czołg. Dawaj do czołgu, dawaj do czołgu.
Dobra, ja atakuję, nie? Ej, czekaj sekundę, weź wyjdź z tego, wyjdź z czołga, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Ja prowadzę. Ale... A nie, no, nie.
Ej, bo to jest typek, to jest typek.
Gdzie?
Typo gdzieś, kurde.
Ty, dobra. Dobra. Ładuję.
Tu jest. Ej, co on wsiadł? Tutaj. Ej, pomóż! Ja nie ma tutaj budowania, weź mi pomóż.
No nie, co to jest? Nie, ale głupek. No dosłownie. Nie no, dawaj go, dawaj, dawaj tego skina. Dawaj, dawaj tą Zoe. Dobra, wleź tu. <laughs> Co to jest?
No kurde.
Nie.
Dobra, widzowie, my już będziemy kończyć. Powrót do lobby oczywiście. Karnecik odebrany, widzowie. Karnet odebrany. No, średnie dwie gry, ale przynajmniej mamy. Ej, czołgi UR Tytan. O.
Dokończ zdanie, dokończ zdanie.
No i co? Bronie, które zostały przywrócone, widzowie, to C4, Zostały przywrócone co? Ten, jak to się nazywa? Termiczny karabin, tylko trochę go ulepszyli chyba.
Nie. Nie.
Ulepszyli go. Termiczny on był. O, macie w sumie to. Powróciły shockwave'y, powróciła ta spamiąca pompa, powrócił rewolwer, powrócił AUG i jest ten nowy tak.
Nie, bo ale oni ten, jakby te rzeczy niektóre tak wiesz, trochę znerfili, ale...
Znaczy, no trochę tak, ale no.
No trochę.
No, i są czołgi dodane, są takie pługi, one normalnie rozwalacie auta, nie? Ale będą widzowie jeszcze busy bojowe w ogóle. Jeszcze są zgłosowania na nie.
Tak, i ja zagłosowałem naprawdę dużo.
I w ogóle, widzowie, zgadnijcie, co Kubi wczoraj mówił. Wczoraj graliśmy ostatnie gierki, słuchajcie, w sezonie pierwszym, rozdziału trzeciego, z naszym jeszcze składem, dwoma osobami, z takim jedną osobą, z tą właśnie tutaj osobą, Profranexem. Będą też z nim odcinki chyba. I słuchajcie, wczoraj zrobiliśmy wina z koroną, ale się zresetowały i zgadnijcie, ile mamy winów. No zgadnijcie. No zero. I pokaż, ile ty masz. Pokaż, ile ty masz winów z koroną.
No to samo, to samo.
No, bo zresetowali widzowie, jeżeli mieliście, nie?
Ja miałem 6, bo ja się bardzo w tym... A właśnie, ty nawet korony na tym nie ma, patrz, na tym korony nie ma.
XD, ale wcześniej jak nie miałeś w ogóle wina z koroną, to nie miałeś tej emotki, a tutaj masz emotkę, ale nie masz korony.
No ale, no właśnie.
No dobra, ale będziemy się żegnać, widzowie.
No.
I co? Kubi jeszcze powiedział, bo dokończę, wczoraj, że C4 powrócą, nie?
No.
No i chłop...
No, nie! Ja mówiłem, że chcę, żeby C4 powróciły i też stanie.
No, chce, przepraszam, że chciał i na jeden dzień i on przewidział przyszłość, nie?
Chciałem.
Dobra, widzowie, my kończymy i co? Ja się z wami żegnam.
Bum.
Był z wami Marvexo i Kubi. Siema. Do następnego odcinka. Juuu!